Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj świąteczne pierniczki siostry Urszulanki Beaty. Przepis trafił do mnie od Emilii, która zagląda na stronę gotuj kropka skutecznie kropka t v i jest odpowiedzią na świąteczne pierniczki mojej mamy. Zdecydowanie moje ulubione. Tym niemniej przepis na tyle mnie zaintrygował, że e, koniecznie musiałam go wypróbować. Są naprawdę bardzo smaczne, więc z przyjemnością je tutaj pokazuję. Mam nadzieję, że również Wam się spodobają. Jeśli tak, to przepis i składniki podaję na w w w kropka skutecznie kropka t v i serdecznie tam zapraszam. A za chwilę pokażę, jak pręciutko można je przyrządzić. A są rzeczywiście bardzo proste w przygotowaniu i bardzo smaczne. Zapraszam. Do zwilżonego wodą garnka dodaję pół kostki margaryny, tu jest sto dwadzieścia pięć gramów margaryny oraz dodaję pół szklanki płynnego miodu. Włączam grzanie i całość roztapiam na małym ogniu. Kiedy margaryna się już niemal rozpuściła, wyłączam grzanie, ona się do końca roztopi w gorącym miodzie, a ja garnek, y, odstawiam teraz na bok, aby jego zawartość nieco przestygła. Zimą jest to bardzo, y, łatwe i szybkie, po prostu wystarczy wystawić ten garnek za okno lub na balkon. Do miski dodaję pół kilo mąki, w moim przypadku jest to mąka pszenna typu pięćset, szklankę cukru pudru. Moja szklanka ma pojemność dwieście mililitrów. Jedną łyżkę sody. No i teraz przyprawa korzenna do pierników. Ja daję dwa opakowania po dwadzieścia gramów. Dokładnie mieszam. Wbijam jedno całe jajko i dolewam przestudzony miód z margaryną. On jest taki letni, właściwie taki lekko ciepły, ale już go dolewam. Mieszam, po czym zagniatam i wyrabiam na gładkie, spójne ciasto. I gotowe. Przyznam, że wyrabia się to ciasto naprawdę bardzo przyjemnie i bardzo szybko. Do tego pachnie naprawdę bardzo pięknie. Dzielę je teraz na dwie części, rozwałkowuję i wykrawam pierniczki, ale najpierw nagrzeję piekarnik do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza, żeby był gotowy w czasie, kiedy moje pierniczki będą już ułożone na blasze.
Ja rozwałkowuję je na grubość tak mniej więcej trzech do czterech milimetrów. No i wykrawam pierniczki o dowolnym kształcie podyktowanym przez foremki. Skrawki oczywiście zagniatam, ponownie wałkuję, ponownie wykrawam i układam na kolejnej blasze. Te pierniczki wędrują do piekarnika nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza i będę je piekła jakieś dziesięć minut. Pierwsza tura piecze się zazwyczaj dłużej, kolejna idzie szybciej. Po tym czasie wyjmuję, zostawiam do ostygnięcia i do pieca wsuwam następną blachę pierniczków i tak aż do wykończenia ciasta. I gotowe. To jest trochę inne ciasto niż pierniczki, które piekłam do tej pory, więc widzę, że trzeba je piec trochę krócej. Na pierwszą turę przynajmniej w moim piekarniku. Wyjmuję je teraz z piekarnika, układam na metalowej kratce ruszcie, aby nieco przestygły i odparowały, a tymczasem do piekarnika wsuwam kolejną turę pierniczków. I będę to powtarzać tak długo, aż upiekę wszystkie pierniczki z całego ciasta. Gdyby ciasto lepiło się do stolnicy, to oczywiście bardzo delikatnie można podsypać ją mąką i dopiero na takiej podsypanej mąką stolnicy rozwałkować je i wykrawać pierniczki. Upieczone pierniczki przekładam do pudełek z pokrywką, wykładam je papierem, po czym szczelnie zamykam. One teraz po upieczeniu są takie dość twarde, także będą wymagały kilku dni, aby skruszały i zrobiły się takie mięciutkie i przyjemne do jedzenia. Jest kilka trików na to, aby stało się to szybciej. Ja opiszę je na stronie internetowej gotuj kropka skutecznie kropka t v przy przepisie z tymi pierniczkami. Wspomnę teraz tak na szybko, że można tu włożyć świeżą bułkę, przykryć i razem z tą bułką zostawić pierniki w pudełku. One wówczas jakby wchłoną wilgoć z tej bułki i będą szybciej mięciutkie. Można je także wystawić na mróz i na mrozie również szybciej kruszeją. Ale w tym roku nie ma mrozu, <laughs> więc ta możliwość raczej odpada.
Z podanych proporcji wyszło tyle pierniczków. Jedna puszka i jedno pudełko. Całkiem sporo. Pachną teraz naprawdę przepięknie. Zamknę je teraz szczelnie i zostawię do skruszenia, aby były przyjemne i miękkie w jedzeniu. I pierniczki gotowe, czekają tylko na przyozdobienie. A przyozdabiamy w dowolny ulubiony sposób, dowolnym lukrem, białym bądź kolorowym. Na lukier można dać posypkę, kolorowe cukierki, perełki, kawałeczki orzechów, posiekanych bakali. To już naprawdę według uznania. A jeśli w domu są dzieci, to proponuję oddać zdobienie pierniczków w ich bardzo kompetentne ręce i pozostawić szerokie pole dziecięcej wyobraźni. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodoba. Mi szalenie przypadł do gustu i dlatego raz jeszcze serdecznie dziękuję za jego udostępnienie.